W pierwszych wiekach chrześcijaństwa pojawił się pogląd zwany apokatastazą, głoszący nadzieję powszechnego zbawienia dla całego stworzenia, łącznie z duszami potępionych i szatanem. To przekonanie nigdy nie znalazło wielu zwolenników, jednak powracało od czasu do czasu w Kościele, także dziś.
Kościół odrzucił pogląd Orygenesa od początku i na przestrzeni wieków trwał <clears throat> w tej postawie z najbardziej oczywistego względu. Uznał, że to mniemanie nie jest zgodne z treścią objawienia chrześcijańskiego.
Raz w życiu uczestniczyłem w egzorcyzmach i szatan zapytany, kim jesteś, odpowiedział: jestem Bogiem kłamstwa i prawdy. Bardzo charakterystyczna wypowiedź demona. To znaczy jestem ponad kłamstwem i prawdą. Mogę w dowolny sposób posługiwać się kłamstwem i prawdą w celach manipulacji, w celach uwodzenia ludzi, których kuszę. Otóż takim przejawem właśnie manipulacji, postawienia się ponad prawdą, ponad kłamstwem jest rozpowszechnianie poglądu o apokatastazie, o nawróceniu demonów i potępionych, wbrew jednoznacznej opinii Kościoła, który w dogmacie o piekle i wiecznym potępieniu zawarł tę prawdę, iż między niebem a piekłem jest przepaść nie do przebycia, i wbrew jednoznacznym słowom Jezusa Chrystusa, który mówi o piekle, cytując Izajasza: robak ich nie umiera, płomień ich nie gaśnie.
Znany jest z dzieł Teresy Wielkiej jej opis wizji piekła, jakie miała. Jest to bardzo przejmująca wizja, bardzo odbiegająca od takich, powiedzmy, literackich opisów, czy ze sztuki malarskiej, tam nie ma miejsca na żadne kotły i tak dalej. Po prostu jakieś doświadczenie potwornego osamotnienia, wciśnięcia gdzieś w jakąś szczelinę, prawda? Cierpienie natury przede wszystkim duchowej jednak, więc mistycy to znają.
Wszyscy święci w dziejach Kościoła, mistycy, którzy mówili o Bożej miłości, mówili i pisali o Bożym miłosierdziu, pisali zarazem o piekle. Mistyczka błogosławiona Faustyna Kowalska zawarła w swoich objawieniach, w swoim dzienniczku, w objawieniach Jezusa Miłosiernego, które notowała jako sekretarka Bożego Miłosierdzia, opis, wstrząsający opis piekła możemy znaleźć w dzienniczku siostry Faustyny. Na czym polega wieczna udręka potępionych.
Jeśli chodzi o piekło, ono jest po prostu obecne w nauczaniu Jezusa Chrystusa jako pewien fakt wynikający po pierwsze z wolności człowieka, a po drugie wynikający także, to może brzmi paradoksalnie, z miłości Boga, która zostaje odrzucona. Jeśli człowiek w swojej wolnej decyzji, w swoim wolnym wyborze odrzuca miłość, to wobec tego skazuje siebie nie tylko na brak miłości, ale na wszystko, co jest zaprzeczeniem tej miłości. Otóż piekło jest takim stanem, który człowiek przeżywa jako odrzucenie od Boga, ponieważ akurat taką drogę sam dla siebie wybrał, dokonując określonej postawy życiowej, wybierając swoje drogi postępowania. Tak więc piekło jest zapisem pewnej decyzji człowieka, który decyduje się odrzucić miłość Boga.
Zwolennicy apokatastazy uważają, że fakt potępienia wiecznego choćby jednej duszy dla miłosiernego Boga byłby nieznośny, dlatego jego zbawienie ma sięgać także piekła. Przeciwnicy tej koncepcji zauważają, że idea apokatastazy jest obarczona błędem przypisywania Bogu ludzkiego wyobrażenia miłosierdzia i sprawiedliwości.
My nie bardzo wiemy, jak wygląda sytuacja człowieka po śmierci. Ale nauka Kościoła tutaj, orzeczenia są takie, które to formułują w ten sposób, że śmierć jest końcem zasługi, że tutaj właściwie człowiek dokonuje tych ostatecznych decyzji. Tu, kiedy tworzy jedność psychofizyczną, jedność ciała i duszy i tu się rozgrywa, prawda, ta wielka szansa, którą Bóg człowiekowi daje. Nie ma żadnych podstaw, aby mówić o tym, że gdzieś w piekle, prawda, człowiek może przejść jakiś proces oczyszczenia. Katolicka nauka zna prawdę o czyśćcu. Czym jest czyściec? No to jest stan takiej pośmiertnej pokuty. Ale to jest miejsce jakiegoś oczyszczenia, dopełnienia tej pokuty, której człowiek tu na ziemi nie dopełnił. Ale to dotyczy ludzi, którzy zasadniczo opowiedzieli się za Bogiem, którzy szukali sprawiedliwości, a nie dla tych, którzy umierają w stanie grzechu śmiertelnego, czyli jakiejś bardzo poważnej, zasadniczej wzgardy w stosunku do Boga, w stosunku do miłości.
Pojawiły się głosy skłonne odczytywać przymiotnik wieczny jako niekoniecznie oznaczający okres nie mający końca, ale czas bardzo długi, jednakże skończony. W tym względzie trzeba stwierdzić, że w Nowym Testamencie ten przymiotnik występuje około 70 razy i może tylko dwa razy ma on znaczenie, może nie zupełnie dosłowne, może niedosłownie wskazuje na ściśle pojętą bezkresność. Jednakże nawet to nie jest pewne, czy można w tym względzie wątpić.
Czy przypadkiem ten przymiotnik wieczny nie należy rozumieć w kategoriach języka starotestamentalnego jeszcze i rozumieć to jako trwanie, które jest bardzo długie, ale niekoniecznie musi być nieskończone. Otóż tak samo mówi się o niebie, które jest szczęściem wiecznym. Nikt nie kwestionuje wypowiedzi dotyczących nieba i wieczności nieba na tej samej zasadzie, co w odniesieniu do kary piekła, które staje się po prostu przestrzenią odpowiadającą decyzji człowieka.
Stan potępionych ukazywany jest jako trwający zawsze. W wieloraki sposób ukazana jest jego ciągła trwałość. Wiele jest tych wypowiedzi. Pewnym obrazem, jedną z nich jest znany obraz zarysowany przez samego Zbawiciela, los bogacza, który jest oddzielony od nieba, w którym jest Abraham, trzymający na swoim łonie Łazarza. I ów chaos wielki, prawda, który, jak mówi Pismo Święte, jest ustanowiony, firmatum est, między nami a wami, W taki sposób, że stamtąd do nas nikt nie może przejść, ani od nas do was przedostać się.
Nie ma żadnych podstaw, aby twierdzić, że wypowiedzi Chrystusa są poza porządkiem prawdy i fałszu i że są to tylko, i to trzeba by od razu dodać, że są to tylko kiepskie zabiegi pedagogiczne, bo jeżeli jakiś wychowawca straszy i używa strachu jako metody wychowawczej, mało tego, strasząc kłamie, bo tak naprawdę to niebezpieczeństwo nie istnieje, no to my z tego Chrystusa czynimy bardzo kiepskiego pedagoga. Ja bym się nie odważył tak powiedzieć.
Rozpowszechnianie poglądu, jakoby potępienie nie było wieczne, jakoby diabły miały nawrócić się, również potępieni. W imię Bożego Miłosierdzia, zwycięskiego Bożego Miłosierdzia jest prowadzeniem rozdźwięku, rozłamu między prawdą a miłością. Miłość przeciwko prawdzie. Prawda tutaj jest zrelatywizowana, poddana naszym wyobrażeniom o miłości. Jaka ona powinna być, żeby Bóg był rzeczywiście dobry. Rzeczywiście dobry Bóg nie dopuszcza do tego, aby wiecznie się męczyli upadli aniołowie, czy też ludzie potępieni. Otóż cała Ewangelia, całe Pismo Święte objawia nam Boga jako prawdę i miłość zarazem. Przeciwstawianie miłości prawdzie jest raną zadaną Bożemu objawieniu.
Samo istnienie sankcji wiecznej jest oczywiście prawdą podstawową, która wynika z samego nauczania Jezusa Chrystusa. Tego nikt nie może odwołać, tego nikt nie może zmienić. Natomiast kwestie, które pomagałyby zrozumieć tę prawdę i przywoływały pewne szczegółowe jeszcze okoliczności związane między innymi też no choćby z możliwością odczuwania kar. Chrystus mówi o ogniu wiecznym, czy mówi o nieugaszonych wyrzutach sumienia. To jest kwestia pewnego obrazu, którym się posłużył, czytelnego dla słuchaczy, a niezupełnie może zrozumianego, czy niezbyt jednoznacznego dla słuchaczy, czy dla czytelników Biblii czasów późniejszych. Więc ta sprawa na pewno jest tutaj, jest bardzo delikatnej natury, natomiast zdecydowanie trzeba powiedzieć, że podstawowa sprawa dogmatu, który orzeka karę wieczną, karę nieodwołalną, jest to prawda, która należy do dogmatu wiary.
W sprawach podstawowych, w sprawach wiary i moralności, w kwestii prawdy objawionej, której Kościół jest depozytariuszem i głosicielem i świadkiem, nie ma tak i nie jednocześnie. Czyli albo się mówi tak, albo się mówi nie. Natomiast Tutaj propozycja, aby jedni sobie wierzyli w apokatastazę, a drudzy w nią nie wierzyli, jedni dogmat przyjmowali, a drudzy nie przyjmowali, byli jednakowo dobrymi katolikami, jest właśnie tą próbą pogodzenia tak i nie. Jestem za, a nawet przeciw. Jestem przeciw, a nawet za. Tak, ale nie. Nie, ale tak. Jest to rozumowanie bardzo dzisiaj rozpowszechnione. Ono podważa obiektywizm prawdy. A więc stwarza zniewolenie pod pozorem miłości. Tutaj widzę analogię z pewnym dylematem Fiodora Dostojewskiego. Gdybym miał do wyboru prawdę albo Chrystusa, wybrałbym Chrystusa w domyśle, no bo Chrystus jest miłością, bo Chrystus jest dobrocią, miłosierdziem, a w prawdzie zawiera się jakaś sztywność, jakieś zamknięcie, jakaś ciasnota, jakieś ograniczenie mojej wolności. Jest to dylemat fałszywy, ponieważ Chrystus to i prawda, i miłość. Prawda i miłość idą razem w Bogu. Prawda i miłość to jedno.